Cześć. Dziś postanowiłem zjeść obiad i jednocześnie kupić coś dobrego na odcinek, więc poszedłem do Żabki i za 13,99 za sztukę kupiłem to w dwóch dostępnych smakach.
Ile to kosztowało?
13,99.
Za tego wypierdka.
Kosztowało to 3,99. Jezus, obiad za 3 dychy masz. Ile płacisz za kebaba? 40, 50.
To takiego.
Inflacja, no takiego. Nana lubi takie kebaby. Poza tym kupiłem jeszcze Fantę Zero Exotic.
To jest zero.
I tylko takie teraz są. To nie jest Fanta Zero, patrz, Fanta. Jesteś tak mądra. I tak jak jesteśmy strasznie.
Uważaj, wiesz.
Jesteśmy strasznie głodni. Ja przypioliłem tamtą pizzę.
Cześć. To czyni honory.
A masz swój telefon, czy nie?
Telefon. Tylko jest to bez sensu, bo nie będzie dźwięku.
Jak nie będzie dźwięku?
Byś musiał nakładać dwie te.
Ale no to ja pytałem, czy masz telefon po prostu.
Mhm.
Słuchaj coś.
Za dużo. Zdecydowanie za dużo słychać.
Co?
Zdecydowanie za dużo słychać. Metal od ten talerz <laughs> tylko i wyłącznie.
Dobrze jest, słuchaj tam. Kto to potem edytuje, ty czy ja? Gdzie jest mój telefon?
Wiem.
Proszę sobie wziąć kawałek. To jest zerowa. Bez laktozy.
Cicho być już z tym talerzem. Jakby ktoś pytał, to jest godzina 16:30. Ja od rana zjadłam kawałek chałki i jabłko.
A to kupię ci drożdżówkę.
Nie zjadłam jej.
Jesteś głupia, nie kupię ci już nigdy nic. Więc ja pizzę, którą ci kupiłem.
No margarita, no.
Tam jest przepyszna.
Margarita.
Jest margarita. Nie, tylko zera czuć dobre i jest sos fajny.
Gdzie ty tam ser czujesz? Tylko czuję bazylię. Ohydną zresztą.
No się jak zawsze pozytywna.
13 zł za to dałeś.
Zaraz się zdenerwuję.
Okej.
Nie smakuje ci.
Że tak powiem, patrząc pod ogromnych, ogromnych salami. To są trochę większe od mojego kciuka. Nic nie mówię.
Jak jesteś taka mądra, to rusz dupę do sklepu i coś kup. Kochanie. Mam jest bardzo dobra.
W sumie zwykła. Dobra, może spróbujemy drugą, co?
Dokończę. Przepraszam. Uderzyłem.
Tylko po co to teraz robisz, skoro teraz tego nie będziesz lał?
A kiedy? A po co są tu dwie puste szklanki? Uwaga!
Musimy Matiego nauczyć. Dźwięk musi być na o.
Łatwo się mówi, jak się ma sławki. Modlisz się, żebym nie uderzył. Wiesz, co ja czuję? Powąchaj, bardzo ładnie pachnie.
Zaś mam porównanie. Jak doktor Wit multivitamina. O, ciul, jakie słodkie.
No, słodkie jak cholera. Jak rozpuszczone lody ekipy.
Jak doktor Wit, ale z dużą ilością cukru wsypanego w środek.
Ja to mam cukru w sobie.
Nawet to, no nie ma cukru, bo to jest zero, nie?
To jest tak zero, a i tak ma 3 kalorie. <laughs> Nie no, ale jest
To jest taki słodzik. Ohydny słodzik.
Znaczy on sam w sobie jest dobry, ale tak 10 razy mniej słodszy musi być.
Inaczej pachnie lepiej niż smakuje. Bo pachnie kwaśno.
Pachnie pięknie. Pachnie takim grejpfrutem, ale jakby tak było 5 razy mniej słodkie.
Ja już czuję te zero. Zmiana. Teraz to.
Jestem super głodna, więc muszę zajeść.
To jedz.
Nie lubię sosu barbecue. Dobra. Bon appetit. Jakby wziąć wszystkie dodatki z tej i wrzucić na tą, to by było tutto bene margaryna. Ale to jest słodki sos barbecue do tego mięsa. Jakbym jadła deser.
To zrzućcie dodatki.
Bym musiała sos wyskrobać przecież. Jakbym jadła ananasa na pizzy.
Nie bluźnij.
No właśnie bluźnisz tutaj. Jak tak salami i kurczaczka można skrzywdzić.
Kurczak. Kawior. Jedz powoli tego kurczaka. Relaksuj się.
I papryczkę ostrą. Jak papryczkę ostrą można tak skrzywdzić tym barbecue? Następnym razem zrobimy modyfikację tej. <clears throat> Wrzucimy szynkę, salami
Kurczaka nie.
i to dopiero zapieczymy.
Dobra. Ale nie wiem, która lepsza.
Nie wiem, która gorsza. Ta jest zbyt zwykła dla mnie. Sos jest ok, ale jest ogólnie zbyt zwykła.
A ta jest niezwykła.
A ta jest zbyt słodka.
Przyszła Herusia po zabiegu. Kurde, nie wiem. Który chce ten drugi kawałek. O, to se spróbuję serowej, żeby mieć porównanie, która jest lepsza.
W sumie nie kupię.
Na dwie ręce jedziesz. Czekaj, przekroję. A on ci robi tak.
Odłączyłeś mi słuchawki.
Podłączysz. Urwałem.
Margarita lepsza.
Gdybym miał wybrać jeść jedno do końca życia, to brałbym serową.
To bym odebrała życie.
To bym zjadł serową.
Nie.
Barbecue jest taka jednak troszkę zbyt słodka, ale dobra.
Ja nie cierpię sosu barbecue. Nienawidzę sosu barbecue. On jest dla mnie za słodki. On jest dla mnie bez... Jakbym żarła cukier.
Trochę tak. Ale serowa jest dobra. Jakby tak dać szyneczkę salami.
No to właśnie mówiłam.
To jest spoko. Znaczy ty i ja tak wolę.
Byłam głodna, teraz mi się chce żygać. No, tak w skrócie. A teraz zapiję to słodkim napojem do tego wszystkiego.
Zero.
O, matko jedyna.
Próbuję sobie przypomnieć, jaki jeszcze wyszedł ta Fanta.
O, chyctwo, kurwa.
Ale o czym to teraz? Keczupu sobie nie wzięłaś.
Nie wzięłam i nie wezmę, nie będę psuć keczupu.
Kurczak, drogo.
Woda.
To smakuje po prostu jak zwykła pizza z mrożonki. No.
Nie. Ta coś ostatnio kupił. 5 placków za kurwa 8 zł.
3,50
3 placki za 8 zł.
w Lidlu.
No.
3 za 15 zł.
No to umówmy się. Ona była lepsza.
No bo żeśmy ją modyfikowali.
Ale ona sama w sobie była lepsza.
Cięższe ciasto było.
Masakra jakaś. Ja to... Jest mi dużo pikania, znaczy się wyciszenia.
Dla mnie spoko.
Czuję się oszukana.
Lody ekipy też masz za 3 zł, a możesz kupić śnieżkę za złotówkę, czy tego kaktusa za złotówkę.
I dalej kupuję kaktus.
I wolimy kaktusa. Tu się mlaska, czy co? Tak. Dobrze mlaskam.
Piszcie w komentarzach, czy macie dobrze mlaskę. Jakbym była sławna. Tutaj nie wiem, kim on jest, więc trudno mi powiedzieć, czy jest sławny, czy nie, ale jakbym była tyle sławna, żebym mogła mieć swoją pizzę, to bym na pewno wymyśliła coś innego.
Co by się myśliła?
Niesłodką może i niezwykłą.
Te. Niech ktoś w komentarzu napisze, jaką pizzę lubi. Taką pizza idealna według ciebie.
O, no, piszcie w komentarzu. Dla mnie same mięcho i trochę sera.
Nie wiesz, czym taka idealna pizza była. Bez ananasa.
Nie, dla mnie najlepsza pizza, taka najsuper, najsuper, to jest placek, w sensie ciasto. Na nim sos pomidorowy, ale z czosnkiem. Taką dużą ilością czosnku. Na to salami, szyneczka, kurczaczek, boczuś, boczuś, mięska różnego rodzaju.
Drogo. Inflacja lubi to.
Na to serek. Koniec.
Ta Fanta byłaby idealna do zapijania wódki.
Nie mów do mnie. Nie mów do mnie teraz.
Też salami.
Właśnie. Nie chcę zjeść, ale się boję, że będzie słodko.
Jeszcze mamy migdały z pieca.
Dawaj tego migdała.
Drogie. A szere przyszło.
Nie dla ciebie, Herusie. To jest super, nie możesz kochać.
Pachnie jak migdały.
Kosztowało jak migdały.
I wyglądają jak migdały. W skorupkach. Migdał w skorupce.
Dobre. Smakują ci też.
Najlepsze z tego wszystkiego.
No myślałem, że to powiem. Chcę jeszcze jest kawałek barbecue.
Jestem głodna, okej.
Ja też. W ogóle chciałem sobie o tej 14 <clears throat> zagotować rosół. I potem, wiesz, na 16 byśmy zrobili pizzę. Ale pojechałem po pompkę, nie było mi 2 godziny.
Nawet ta papryka nie jest ostra.
Tak? Nie lubię papryki.
No właśnie.
Chyba.
No właśnie, ona nie jest ostra.
Ale smakuje jak papryka.
No dlatego
Papryka smakuje jak papryka. Jak mogła.
zamówię kepsa. Zamówię kepsa.
Może jeszcze rosół.
Masakra.
A niech ktoś zrobił kebaba. Ktoś kebaba robił chyba.
Nie wiem.
Tak mi się wydaje. Płatki są popularne, ale nigdy nigdzie nie widziałem.
Jest płatki, no i każde inne. Wszystko smakuje tak samo przecież.
Ale z fagatą. Plance. Płatki.
Jak już to na TikToku widziałam tego Dubiela i Natsu tylko.
Fageta też jest.
To tego nie widziałam. Dla mnie pizzę ocenowo, bo trzeba ocenę zrobić jakąś. Zerowa takie 3 na 10.
Barbecue takie jeden ze względu na salami.
A kurczak?
Tylko kurczaka nie czuć, bo to są kawałki takie inflacyjne bardzo.
Teraz stać nas na takiego kurczaka.
No właśnie. Fanta. Dwa na szynach siada i na zachętę. Jakby nie była słodka, to by było okej, ale ja nie lubię produktów typu zero, bo ten słodzik mi oblepia całą gębę. Dlatego jak gdziekolwiek jedziemy, to ja jestem testerem, czy Matiemu daje na pewno zero. Bo mi to po prostu oblepia całą.
Czasem się mylą.
A Mati zwykłej nie może, nie? No, więc ja po prostu, mi to oblepia całą twarz. No, migdały 8 na 10. Bo to migdały. Nic specjalnego.
Serowa. 7. Barbecue. 5. Fanta. 5. Migdały 9.
Nie zgadzam się z tym. Dobra. Dzięki wielkie za oglądanie. My idziemy nagrywać dalej, póki pies jest spokojny.
Komentarz, znaczy opis tego filmu będzie głodna nana, dalej jest głodna, albo zirytowana nana, albo coś takiego. Dla mnie spoko. Polecam spróbować. Pa.